To wewnętrzna inteligencja. Moim wyjątkowym gościem jest dzisiaj Monika. Monika, przedstaw się proszę, powiedz, czym się zajmujesz.
Witam wszystkich, nazywam się Monika Grzęda i jestem kardiologiem. Krótko i zwięźle. Jestem kardiologiem, ale jestem też pasjonatką ajurwedy, jestem też konsultantką ajurwedyjską, no to dopowiem, bo to ważna część mojego życia.
I tak, to jest właśnie Monika. Cudowna. Prosto na temat, to uwielbiam w niej. Wiem, że co do tego, że będziesz kardiologiem, nie było żadnych wątpliwości. Ty po prostu wiedziałaś, że będziesz leczyć ludzkie serca. I śmiem powiedzieć, że jesteś cudownym lekarzem. Cudownym, bo sama twoja obecność uzdrawia. I o tym nie mówię tylko ja, ale także twoi pacjenci. Monika, powiedz proszę, tak z przestrzeni ostatnich może 2 lat, z jakimi dolegliwościami przychodzą twoi pacjenci? Jakie są pierwsze objawy problemów z sercem, z tym naszym cudownym wewnętrznym drogowskazem? Z takiego punktu medycznego, ale i tak jak ty to postrzegasz, jak widzisz osobę, która wchodzi do ciebie. No i powiedz, jakie zalecenia dajesz, żeby utrzymać serce w tym dobrym stanie, no bo wiadomo, że żyjemy też coraz dłużej, więc przydałoby się być w pełni takim zdrowym i szczęśliwym, bo serce za to też odpowiada. I co tak naprawdę twoim zdaniem może chronić nas przed tą chorobą, jakąkolwiek związaną z sercem? A jak już coś się wydarzy, to w jaki sposób wrócić do równowagi? I oddaję Ci głos.
Oj, piękne pytanie, ale mogłybyśmy na ten temat 2 godziny rozmawiać.
<laughs>
<laughs> Starałam się zapamiętać po kolei wszystkie składowe, aczkolwiek mam ochotę zacząć od końca, od tego, co nam pozwala zachować spokój i mam takie, tak trochę przygotowując się do naszej rozmowy, przeglądałam swoje notatki i znalazłam cytat Dalaj Lamy, który idealnie właściwie wszystko puentuje, ale od puenty zaczniemy. Gdy umysł jest spokojny i zajęty pozytywnymi myślami, ciału trudniej jest zachorować.
To jest coś, co myślę, że powinno nam towarzyszyć. I tak ja to obserwuję, bo ja mam bardzo dużo pacjentów, bo pracuję w poradni kardiologicznej NFZ-owskiej, normalnej, publicznej, więc tych przekrój chorób jest bardzo duży. Natomiast to, co się teraz rzuca w oczy, poza oczywiście zawałami, które są u coraz młodszych osób, udarami, które są u coraz młodszych osób, naprawdę u 40-latków, licznie, czego ja pracuję od 23 lat. Więc no, mam naprawdę dość, no, prawie półwiecza obserwacji i to naprawdę kiedyś była ogromna rzadkość, teraz jest coraz częściej. Ale to, co się rzuca w oczy, to coraz większe takie przewlekłe zmęczenie, coraz częściej zaburzenia rytmu, zaburzenia snu, co no nieodłącznie łączy się z licznymi chorobami, i nadciśnienie tętnicze u coraz młodszych osób. Ale te zaburzenia rytmu i to przewlekłe zmęczenie to jest coś, co się rzuca w oczy rzeczywiście. I jak ja patrzę na ludzi, to ja widzę, że oni są przemęczeni, przebodźcowani, to powiedzieć, trochę bez celu, bez wiary, z licznymi problemami, bez wiary w swoje życie. Nawet jeżeli zaprzeczają, to widać, że tam jest wszystkiego, że tam jest za dużo problemów, za dużo myśli w głowie, za mało umiejętności radzenia sobie z tym stresem, którego my się nie pozbędziemy, bo my żyjemy na ziemi i dotykają nas liczne problemy i mamy liczne zadania do wykonania. Ale ten brak umiejętności dbania o siebie i to, że wszystkie inne zadania są najważniejsze i my to wszystko musimy wykonać, a na samym końcu jesteśmy my i to już zaczyna się problem, bo tu już zaczynają się liczne choroby. Pomóż mi, o co ty mnie jeszcze pytałaś? <laughs> Zalałaś mnie serią pytań. Powinnam sobie zanotować. <laughs> Co zalecam? O, co zalecam? Ja bardzo się staram pokazać moim pacjentom, że oni są ważni i żeby oni zwrócili uwagę na siebie i na to, jak żyją, na to, jak śpią, na to, co jedzą, na to, co myślą. I to jest ogromnie trudna sprawa, jeżeli my tego nigdy nie umieliśmy, jeśli nam nigdy nikt nie powiedział, na czym polega to dobre życie, na czym polega życie, które nas wspiera. My tego po prostu nie potrafimy, więc no czasami mówię oczywiście rzeczy, których ktoś po drugiej stronie nie jest w stanie odebrać, bo nie ma takich narzędzi, ale staram się bardzo zwrócić choćby jakiś maleńki punkcik zaczepienia, żeby ktoś spojrzał na siebie i skierował swoje życie ku sobie, nie temu światu na zewnątrz.
Wiesz, to takie, jeszcze raz powtórzę, ja zawsze się śmieję i tak naprawdę działasz, bo twoja obecność już wprowadza w stan wyzdrowienia, że tak powiem. Cudownie też leczysz zawsze moje serce, więc <laughs> wyobrażam sobie tych pacjentów, którzy tam wchodzą do ciebie i te twoje cudowne takie spojrzenie, oczywiście przeszywające na wylot. I Monia, ja wiem, że ty po prostu widzisz więcej, czujesz więcej i w momencie, kiedy taka osoba wchodzi do ciebie, ty jesteś w stanie od razu stwierdzić, czego jej brakuje. Powiedz, po czym to poznajesz?
Po sposobie siedzenia, po oczach. Ja bardzo lubię patrzeć ludziom w oczy. Po sposobie mówienia, po takiej zamkniętej postawie, ale zamkniętej też werbalnie. To chodzi o taką, trudno jest mi to właśnie określić, to taki całokształt zachowania, taki braku wiary w siebie i takiego zamknięcia na świat. No, widać, że ktoś jest taki ograniczony w sobie i zamknięty i boi się w ogóle wyjść na zewnątrz. To albo jest z drugiej strony bardzo pobudzony i za szybko mówi i ma w ogóle dużo rzeczy do zrobienia i już mi mówi, że ma tutaj to zrobienia, to zrobienia i to zrobi i albo jest za szybki, albo jest bardzo zamknięty, tak? Więc albo jest przebodźcowany, albo jest bardzo zamknięty w sobie. To są takie główne, bo oczywiście to są różne takie, tak, tych składowych jest tak wiele i tych barw jest tak dużo, że trudno to zamknąć w kilku słowach, ale takie najbardziej rzucające się cechy, tak? To albo jest za dużo, albo jest bardzo ktoś schowany i zamknięty w sobie. To są dwa takie kierunki, które widać, że tam nie ma połączenia do końca ze sobą.
Właśnie, to bo wszystko z tego, co mówisz, to rozgrywa się w gruncie rzeczy o te połączenie ze sobą.
Tak, o to połączenie z sercem. Tak? Serce jest moim ulubieńcem. Ja bardzo lubię też, jak wiesz, ja jestem taka, bardzo lubię łączyć duchowość z wyjaśnieniem naukowym tego, co się dzieje, a nasza nauka pozwala nam też naukowo wyjaśniać, tłumaczyć duchowość, tak? To uważam za piękne. I to, co my teraz wiemy o polu elektromagnetycznym serca, o koherencji serca, no to jest taka piękna wiedza, że no, trudno z niej nie korzystać, no i trudno nie wziąć sobie do serca <laughs> tego, co na ten temat choćby mówią naukowcy.
Tak, tak. To jest kolejna rzecz, którą w tobie uwielbiam. Jak czasami gdzieś tam zaczynam odlatywać, to stawiasz mnie szybciutko na nogi.
O, tak, ja to ten przeszywający wzrok mam też taki, że <laughs> nie budzi sprzeciwu. <laughs>
Tak, tak. To jest bardzo też fajne, bo dzięki temu masz takich pacjentów, jakich masz, którzy cię uwielbiają, bo jeżeli coś mówisz, to mówisz to w taki sposób, że człowiek nie jest w stanie ci się sprzeciwić, więc grzecznie słucha, co mówi pani doktor.
Tak, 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 grzecznie słucha. <laughs> Ale ty coś powiedziałaś w ostatnim filmie o sercu, coś pięknego, że serce ma własny umysł. I serce rzeczywiście ma własny umysł. I zwróćmy na to uwagę wszyscy, że serce ma swój własny układ nerwowy tak naprawdę, co zostało odkryte dość niedawno, bo w 1991 roku. I co jest ciekawe, to aż 90% tych neuronów, który tworzy ten układ, prowadzi z serca do mózgu, a nie odwrotnie. I ten sygnał z serca do mózgu jest 5000 razy silniejszy niż z mózgu do serca. No to świadczy o tym, że to nasze serce to jest naprawdę wielką potęgą i korzystajmy z niego. I to też jest kierunek naszego uzdrowienia, bo to się też wiąże z koherencją serca, która ma, też już jest udowodnione przez naukowców, tak ogromny pozytywny wpływ na nasze zdrowie, że to nie jest do przecenienia, że to jest nie do przecenienia. Nie tylko na serce, na cały organizm, tak? I na wszystkie choroby tak naprawdę. Jak pięknie powiedział Dalaj Lama. <laughs>
Dziękuję bardzo, że poparłaś to wiedzą taką mocną, <laughs> cudownie naukową naszą, <clears throat> która jest bardzo ważna, tak, w naszym życiu.
Naukową.
Więc ja osobiście życzę wszystkim takiego lekarza, który patrzy naprawdę całościowo, mocno w człowieka, widzi, jakie zalecenie dać, co jest potrzebą tego człowieka, który ma właśnie tak bardzo otwarty umysł i połączenie ze swoim sercem, bo to jest najważniejsze w twojej wykonywanej pracy, uważam. A ty to masz. Ty to po prostu zawsze miałaś, masz i to jest twoje życie. Więc tak na koniec, no sam koniec. Co byś powiedziała tym swoim pacjentom i ludziom, wszystkim, którzy będą nas słuchali, taką jedną perełkę, żeby dbali o siebie?
Tak, rzuca mi się coś trochę może trywialno-banalnego, żeby zaczęli kochać i dbać o siebie na początek, Ale jeszcze przyszło mi takie zdanie do głowy, że dzięki temu połączeniu, to połączenie z sercem, jak pokazują obserwacje i badania, wydłuża nam życie i poprawia nam jakość życia. I to poprawia nam jakość życia i wydłuża nam życie nawet bardziej niż te znane nam wszystkie czynniki ryzyka, które je obniżają. Także naprawdę dbajmy o siebie i kochajmy siebie i róbmy wszystko, żeby połączyć się ze sobą i z naszym sercem, bo to nam zapewni zdrowie. Zabrzmiało dość patetycznie i dość tak, jak nie lubię, ale no taka jest prawda. <laughs>
Uważam, że to jest cudowne, co powiedziałaś, bo jednak żyjemy coraz dłużej, tak? Nasz czas życia się wydłuża, więc warto zadbać o to, co nas w tym życiu prowadzi, tak?
Tak.
Także dziękuję Ci z całego serca, że przyjęłaś zaproszenie i życzę Ci samych sukcesów w życiu i w pracy.
Wierzę Cię uwielbiam i zawsze przyjmę Twoje zaproszenie. <laughs> Dziękuję bardzo ja. I wzajemnie.